Basen zewnętrzny w Jugowie oficjalnie otwarty, sezon kąpielowy w pełni, a obiekt po gruntownym remoncie zachęca do korzystania z atrakcji wodnych i rekreacyjnych.
Wspaniały, piękny dzień, nie dość, że słoneczny, to jeszcze radosny dla Jugowian i mieszkańców gminy Nowa Ruda, oczywiście wszystkich gości, których zapraszamy na nasz piękny basen, pięknie położony wśród zieleni, jak Państwo widzą. Mieszkańcy i wszyscy chętni korzystający z tego basenu czekali na niego długo. Kilka sezonów był on zamknięty. Inwestycja niewiele ponad 3 miliony nas kosztowała, środki oczywiście z Polskiego Ładu, z rządowych środków. I dzisiaj możemy się cieszyć przygotowanym terenem, wspaniałym, wspaniale wyposażonym. Mamy leżaki, boisko do siatkówki plażowej. Oczywiście infrastruktura jeszcze będzie sukcesywnie rozbudowywana, ale dzisiaj już można się kąpać, tym bardziej, że nam pogoda dopisuje.
Malownicze położenie basenu to nie jedyny atut, napełnia go również źródlana woda.
Zapraszamy wszystkich mieszkańców Jugowa, gminy Nowa Ruda, przybyłych turystów na już otwarty basen w Jugowie. Witamy wszystkich dnia dzisiejszego po kilku latach nieobecności na basenie. Różne czynniki zadecydowały o tym, że basen musiał być zamknięty. Przede wszystkim bezpieczeństwo. Trzeba było tutaj wykonać prace remontowe, tak żeby każdy mógł czuć na tym obiekcie się bezpiecznie. Później okres pandemii, który uniemożliwił, że tak powiem, dalsze działania. Od godziny 10 do godziny 18 komplet ratowników gwarantuje bezpieczeństwo dla wszystkich osób, które będą tutaj przybywały. Źródlana woda, nigdzie takiej wody nie ma, napływowa. Ktoś może powiedzieć, że chłodna, ale ona ma w sobie ten smaczek. Całe życie każdy z nas, mieszkańców Jugowa, spędzał na tym basenie i wiemy, co to znaczy. Stąd nigdy się nie chciało wychodzić i dziękujemy za to, że obecna pani wójt, że radni Rady Gminy przychylili się do tego, żeby pozyskać środki zewnętrzne z Polskiego Ładu i już, żeby dziś to otwarcie mogło mieć miejsce.
Przede wszystkim zacznę od tego, że basen w Jugowie był od zawsze, odkąd pamiętam. Chodziłam na niego ze swoimi rodzicami, teraz chodzę ze swoimi dziećmi. No niestety pandemia spowodowała to, że basen został zamknięty, jak wiele obiektów. Jednak dzięki włodarzom gminy Nowa Ruda, dzięki wójt Adriannie Mierzejewskiej, dzięki Radzie Sołeckiej, Jugowskiej i radnym został przywrócony do świetności. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, ponieważ obiekt prezentuje się rewelacyjnie. Mamy przepiękne, przestronne miejsce, które nasłonecznione przez cały dzień w Jugowie powoduje to, że całe rodziny spędzają tu całe dnie i myślę, że znowu tak będzie. Bardzo się cieszymy, że basen powrócił do świetności, że możemy z niego korzystać i że jest wspaniale przygotowany.
Z nowych rzeczy to właśnie tutaj wspomniana wiata. Uruchomiliśmy boisko do siatkówki plażowej, które wcześniej nie funkcjonowało. Leżaków tutaj nie było, te wszystkie alejki, uliczki, które tutaj powstały. No i oczywiście zmodernizowany tutaj za nami z tyłu obiekt, w którym znajduje się miejsce i na gastronomię, i dla ratownika, i miejsce na przechowywanie sprzętu.
Basen właśnie jest świeżo po remoncie, otwarty. Otwarty jest od godziny 10 do 18.
No i mamy tu podzielony na przedział dla dzieci basen, tutaj troszeczkę głębiej 1,4, tam już mamy na samej głębokości największej 3 metry głębokości.
Wysokie temperatury powietrza sprawiają, że wiele osób poszukuje skutecznych opcji ochłodzenia się w wakacyjne dni. Kąpielisko otwarte jest codziennie od 10 do 18. Bilet normalny kosztuje 15 zł, ulgowy 10, a po godzinie 16 każdy bilet jest w cenie 5 zł. Serdecznie zapraszamy.